Nie, ale to, to, to jest idiotyzm. Ja nie mogę tak być ubrany. To, to jest, to jest, to jest kretyńskie. Bo przecież ja jestem w domu, a tu jest pielęgniarskie ciuchy szpitalne. To, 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 to dupy to jest, to nie może tak być. Zamaskowani. O tych, którzy po prostu poszli do pracy. Czyta pan pielęgniarka. Wstęp. Przede wszystkim w tym zasranym swetrze to się ugotuje. To nie może. Zamaskowani. O tych, którzy po prostu poszli do pracy. Czyta pan pielęgniarka. Wstęp. Przede wszystkim ustalmy, o co tu chodzi. Wzięliśmy się za książkę, bo to jest przestrzeń, w której na spokojnie możemy wam powiedzieć, co myślimy. Okazuje się nawet, że kilku dziennikarzy już to zrobiło przed nami. No i dobra. My nie jesteśmy dziennikarzami, a oranie pola, jakim jest praca po trzysta czterysta godzin w miesiącu w ochronie zdrowia, raczej nie sprzyja pisaniu pamiętników. Na szczęście w końcu się ogarnęliśmy i oto efekt. Tymczasem zróbcie sobie drineczka, usiądźcie wygodnie, a my wam poopowiadamy o pandemii w polskim wydaniu. Zacznijmy od tego, że dzisiaj jest premiera naszej książki. Zarówno w wersji e-bookowej, jak i papierowej. Możecie ją znaleźć na stronie wydawnictwa Poczekalnia i tylko tam. Chyba. Na pewno. No i co? No i zapraszamy, zachęcamy, polecamy yy, razem z siostrą Bożeną i ekipą To nie z mojej karetki. I na razie. Cześć. Pa. Pa.